Cześć, jestem Aguś i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Tasty Blue. I wiecie co, to już będzie ostatni odcinek z tego, co widać tutaj na ekranie. Raczej nie spodziewałabym się tutaj więcej poziomów, ale jeśli chcecie inne gry z serii Tasty, to dajcie znać w komentarzu. To może się skuszę i może zacznę kolejną grę. Wiem, że trochę nie po kolei, bo powinnam chyba zacząć od Tasty, po prostu Tasty. Ale gramy dzisiaj Tasty Blue i jeśli nie widzieliście serii z Tasty Planet Forever, to również zajrzyjcie do karty, tam macie całą playlistę. A ja zabieram się za pożeranie wszystkiego jako taki nie za duży, bo tylko 6-metrowy rekin, także to będę dzisiaj robiła. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli wam się ten odcinek spodoba. To dla mnie bardzo, bardzo ważne, żebyście oceniali moje odcinki, bo po prostu chcę wiedzieć, jaki jest wasz odbiór, czy podoba wam się to, co robię, czy chcecie więcej serii tego typu. Także koniecznie zostawiajcie ocenę pod spodem. A ja już mam 10 metrów i poza tymi dziwnymi wielorybami beluga, które wyglądają trochę jak foki, to nic innego jeść nie mogę. A zjadłabym sobie coś innego, może takiej, wiecie, troszeczkę pochrupałabym sobie lodu, trochę pić mi się chce. Jeśli można tak powiedzieć w ogóle, niby jestem cały czas w wodzie, aczkolwiek słonej wody pić nie będę. A zakładam, że woda, w której pływam, jest słona, chociaż może niekoniecznie. Może jestem słodkowodnym rekinem, ciężko powiedzieć. W tej grze wszystko jest możliwe. Aczkolwiek mam już 15 metrów i nie mogę zjeść żadnej innej góry lodowej? Gdzie się podziały wszystkie te pingwiny i inne? Okej, okej. Coś czuję, że już się zbliżamy do zakończenia tego poziomu. Ty, góro lodowa, nie spływaj stąd. Będziesz ostatnią rzeczą, którą ja sobie schrupię. Tylko proszę cię, nie uciekaj, nie uciekaj, bo to jest bardzo ważne, żebyś tutaj ze mną została. Żebym nie czuła się taka samotna. Wiesz, że jestem największa w okolicy, a tak to jeszcze góra lodowa jest czymś, co troszeczkę mnie tutaj wspiera duchowo. No nie mogę jeszcze jej pożreć, no. Znaczy wiem, że to trochę może okrutne, że ona wspiera mnie duchowo, a ja próbuję ją pożreć, ale no takie jest życie, tak? Nie mogę sobie walczyć z moimi dziwnymi upodobaniami. Jestem rekinem, który kieruje się instynktem i mam 20 metrów, to co teraz mam do końca samego jeść te wieloryby? Gdzie są jakieś góry lodowe? Gdzie są jakieś inne pokarmy? Już jestem znudzona tym jedzeniem. Tak być nie może. 21 metrów. I dalej nic. Nic tutaj nie przypływa bardziej, więcej. To straszne w ogóle, jak sobie pomyślicie o tym, że kiedyś ten rekin dotrze do takiego momentu, że zje już wszystko i już nic nie będzie do jedzenia. Na szczęście to nie dzisiaj, bo jeszcze trochę do jedzenia mamy. Nie mam niestety żadnej gwiazdki, ale wcale się nie spodziewałam żadnej gwiazdki po tym poziomie. Zobaczmy wyścig w skakaniu. Musimy tutaj skakać. O nie! To teraz ja jestem tym rekinem, który ma skakać? Czy tu jest jakiś O! Okej, czyli za wykonanie wszystkiego dostaję ryby w tym miejscu? A czy jak zrobię to w drugą stronę, to też dostanę ryby? Wow! No w sumie wiecie co, ja już chyba nie będę skakać, skoro tyle ryb tutaj się pojawia, to ja będę jadła te ryby do skutku, bo chyba zapomnieli, że mają mnie nagradzać cały czas. Strasznie dziwny poziom. Czy wy też się tego totalnie nie spodziewaliście, że on tak szybko się skończy? No nie wiem, w każdym razie idziemy dalej jako rosnący rekin, 15 cm. Moje ulubione miejsce, czyli ślizgawka pingwinów. Jesteśmy w tym właśnie miejscu. I mogę jeść pafiny. Swoją drogą napisaliście mi, że to są bodajże maskonury. Także dzięki za to, że po raz kolejny mogłam się czegoś od was dowiedzieć. Aczkolwiek wolę chyba mówić pafiny, bo maskonur to taka jakaś skomplikowana nazwa. Nawet nie jestem pewna, czy dobrze ją wymawiam, czy dobrze zapamiętałam tę nazwę. W każdym razie cały czas sobie zjadamy ryby, cały czas sobie zjadamy pafiny, pingwinów jeszcze nie mogę, ale to się za chwileczkę zmieni. O, tak szybko? Nie wiedziałam, że tak szybko to będzie szło. Czy to znaczy, że zaraz będę mogła jeść coś jeszcze, bo już czuję się trochę ograniczona tą przestrzenią? Normalnie to by się już dawno powiększyła i dałaby mi troszeczkę więcej alternatywnych pokarmów. Ja wiem, ja strasznie tutaj wybrzydzam, jeśli chodzi o jedzenie, no ale pomyślcie sobie, ileż można jeść pingwiny. Ileż można jeść pingwiny? Trzeba urozmaicić troszeczkę swoje pożywienie, a teraz właśnie w tym momencie akurat jem tylko pingwiny. Nawet już pafinów prawie nie ma. Jeszcze jeden ostatni pafin. Dobra, zjem go, żeby już nie było mu smutno, że wiecie, że nikt go nie wybrał. To tak jak jest czasami, że jak się grało w szkole w jakąś drużynową grę i jak się zostało wybranym na końcu, to zawsze jakoś tak przykro. Także nie chciałam, żeby ten pafin też czuł się taki samotny, że go nikt nie chce, więc ja zjem wszystko, ja zjem wszystko, to wszystko jest bardzo smakowite. W końcu nazywa się gra Tasty Blue, czyli smakowite niebieskie, to znaczy smaczne niebieskie, ale albo smaczny błękit, albo jakoś inaczej możemy sobie to tłumaczyć. W każdym razie to, co pływa w wodzie, wszystko jest smaczne, to, co lata nad wodą, też jest smaczne, bo niebo też jest niebieskie, więc wszystko się zgadza jak najbardziej. Ja jako degustator i koneser dobrego jedzenia potwierdzam, że to wszystko smakuje wybornie. To w sumie dobry moment wybrałam, żeby to powiedzieć, bo wiecie, to jest ostatni odcinek, więc w końcu warto byłoby powiedzieć, czy to wszystko mi w ogóle smakuje. Przez tyle odcinków żarłam, znaczy jadłam, nie mówiąc brzydko, jadłam te wszystkie jedzonka i nigdy nie powiedziałam, czy to jest takie tak naprawdę dobre, czy polecam. Może nie polecam, ale jest bardzo, bardzo smaczne.
Mamy góry lodowe, już chyba będę mogła zjeść większość z nich. Poza dwoma, bo dwie są jeszcze troszeczkę za duże. O nie, jak zwykle zepchnęłam jedną. Akurat gdy mogę je zjeść. 30 metrów, bardzo sprawnie poszło. O, i mamy więcej, okej. Mamy więcej, ale to, co mogłam zjeść, to oczywiście też zepchnęłam. W takim razie, o, mamy jakąś stację pływającą. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawie wygląda, muszę przyznać. Ciekawe, jak smakuje, bo w sumie jeszcze czegoś takiego nie jadłam. Ale zaraz się przekonamy. Okej, mamy jeszcze te góry lodowe, to ochronimy je, żeby się nie stało to samo, co z Titanikiem, żeby się nie zderzyli, bo to byłoby niebezpieczne. O! Dziwne, że te okręty potrafią pływać przez góry lodowe. Bardzo dziwne. Okej, możemy to zjeść. A to jest platforma olejowa, czyli co, że tutaj mogą sobie te okręty zatankować? Czy wydobywają olej, którego złoża znajdują się pod powierzchnią wody? No ciężko powiedzieć. W każdym razie udało mi się zakończyć ten poziom sukcesem z dwoma gwiazdkami. Możemy lecieć od razu sobie dalej. I tu mamy wzgórze wielorybów. O nie, nie mogę jeść wszystkich! Hamuj! Ojejku, jak ja mam tutaj... Nie da się hamować! Okej, zahamowałam. Okej, zwolnij. Będę lecieć za tym wielorybem. Wielorybie, czemu ty zwalniasz? Spokojnie, zaraz cię zjem. Patrzcie, on hamuje. Chyba specjalnie, żebym go nie zjadła. No dobra, helikoptery... Dlaczego te helikoptery stoją? Czy one nie powinny się poruszać? No ciężko powiedzieć. W każdym razie nie mogę jeszcze jeść tych... Kurczę, nie zdążę tyle wielorybów zjeść. O, jakiś rekin albo coś tam przeskoczyło mnie. Dobra. Teraz jest łatwiej. Okej, mamy. To może poczekajmy na te, które były z tyłu. Boję się, że nim zdążę... No właśnie, nim zdążę je zjeść, to spłynę na dół. No ale dobra, na szczęście one też spłynęły na dół, też tam na mnie czekały. I ten poziom też również bardzo szybko skończyłam. Dobra, skończyłam bardzo szybko. W takim razie teraz ostatni poziom, ogon rekina. I zaczynamy, wracamy do naszej historii, czyli jesteśmy rekinem, który zjada fitoplankton. Już teraz wiemy, że ten fitoplankton to wszystko to jest fitoplankton, a tutaj mamy zooplankton i cokolwiek tam się powiększy, to też będzie zooplankton, aż w końcu będzie kryl. No, także ja już pamiętam, już teraz nie będę się zastanawiała, co będę musiała zjadać. Na razie muszę wybierać te kuleczki, które mi się najbardziej podobają. Najładniejsze kuleczki, tylko jestem... To tak jak wiecie, z jedzeniem groszku w sałatce. Nie wiem, czy wy też tak robicie. Ja bardzo często, jak na przykład była taka sałatka warzywna z groszkiem, to zawsze wybierałam groszek i zostawiałam go sobie na koniec. I na końcu jadłam groszek. Tak teraz w sumie zaczynam od groszku. Napiszcie w komentarzu właśnie, czy wy też tak robicie, czy wam też się zdarza zostawić sobie ten groszek, albo może wyjadacie groszek na początku. No ja w każdym razie groszek zostawiałam na końcu. To tutaj zrobiłam troszeczkę odwrotnie, bo tak jak Wcześniej zostawiałam groszek, to tutaj groszek zjadłam na samym początku. Teraz zaczynamy zjadać zooplankton. Doskonale. Dalej mamy mikrometrowe rozmiary, więc nie ma co się nad tym rozczulać jeszcze. Ciekawe, czy w takim razie urosnę tutaj bardzo mocno. Oj, sorry, zderzyliśmy się czołowo, ale to był tylko przypadek, wypadek. Proszę na mnie nie krzyczeć. Ja tutaj zaraz posprzątam te wszystkie zooplanktony. Już się chyba nasprzątałam. Teraz zjedzmy trochę coś większego, trochę, wiecie, zajmijmy się takimi bardziej gruntownymi porządkami. W ogóle już praktycznie tego małego zooplanktonu w ogóle nie ma. Naprawdę, no dobra, tutaj na górze może trochę zaczyna go wypływać, ale zdecydowanie wysprzątałam wszystko, co tutaj mogłam wysprzątać. No i gdzie są te duże? Bo miały być przekąski, a coś się nie pojawiają? Okej, jest. Jest przekąska, zjadam moją przekąskę. O, teraz mamy same te duże zooplanktony, ale jeszcze chyba, o ile dobrze pamiętam, powinny być przynajmniej... O, jedne, tak, dokładnie tak. One w ogóle wyglądają, jakby miały taki hełm do nurkowania. Bardzo śmiesznie to wygląda. Ale tak szczerze, ogólnie nie podobają mi się. Wydają mi się takie strasznie... <laughs> Nie tknęłabym tego, gdybym tak naprawdę to jadła, ale w tej grze jako rekin absolutnie nic mi nie przeszkadza, nic mnie nie obrzydza, aby tylko nie zostawało w zębach, bo wiecie, tak może coś utknąć czasem. No ale dobra, na razie zajmijmy się zjadaniem tego zooplanktonu, bo coś dalej na pewno jeszcze na nas czeka. Bardzo, bardzo długi poziom się zapowiada. Przynajmniej tak to wygląda pod względem tutaj tej informacji w tym miejscu. Pokazuję wam właśnie rekinem. O, mamy już kryl. Kryl, który w tym momencie wydaje się być gigantyczny i w tym momencie to kryl chyba poluje na mnie. Tak? Zdecydowanie kryl poluje na mnie. Zobaczcie, jaki narwany. Zaraz nie będziesz taki narwany. Dobra, już ja przewiduję przyszłość, wiem, jak to się skończy. Na razie jestem wirującym rekinem, ale to też za chwileczkę się zmieni. Będę pływać bardziej w przemyślany sposób. O, tutaj jest dużo tych zooplanktonów. O, szybko, zżeramy. I kryl zniknął, no właśnie. Zazwyczaj jak znika z pola widzenia kryl, to znaczy właściwie to, co było moim zagrożeniem, bo to właściwie ma odniesienie do wielu innych stworków i żyjątek, no to zazwyczaj jak znika mi z pola widzenia i już się nie pojawia przez dłuższą chwilę, to znaczy, że już mogę to jeść prawdopodobnie. Więc w tym razem znowu to się wydarzyło, co chyba świadczy o tym, że moja teoria jest słuszna. Przynajmniej to zauważyłam w ciągu wszystkich tych odcinków, które nagrywałam. Aczkolwiek dopiero w ostatnim wspomniałam o tym. Do krewetki jeszcze bardzo, bardzo dużo mi brakuje, ale jak widzicie, tak właśnie dużo mi brakuje, ale kryl jest bardzo pożywny, więc też nie powinno być z tym problemu. Kurczę, te krewetki są naprawdę ogromniaste. A ten kryl strasznie chaotycznie pływa i nie daje się pożyć w ogóle. No dobra, zróbmy przymiarkę. No jeszcze trochę mi do ciebie brakuje, ale przestań mnie gryźć.
Bo to ci nic nie da, nie jesteś w stanie mnie zjeść. Czuję się taka bezkarna, wiecie? Bo nawet jeśli coś mnie urąbie, nawet jeśli coś mnie ugryzie, to nic mi nie jest. Ja w sumie jestem takim nietykalnym rekinem i... O, mogę zjeść krewetkę! Doskonale. Wydawało mi się, że jeszcze jest dużo ode mnie mniejsza. Gdzie są pozostałe krewetki? W ogóle wiecie co? Aż z tego wszystkiego zgłodniałam. Naprawdę od nagrywania tego odcinka zrobiłam się głodna, więc za chwileczkę będę musiała sobie coś zjeść. A wy napiszcie, czy już jedliście? Czy te odcinki, które nagrywam z Tasty Blue sprawiają, że nagle jesteście głodni? Bo ja tak naprawdę tutaj cały czas gadam o jedzeniu i zawsze, wiecie, kończę nagrywanie i jestem taka głodna, tak mi burczy w tym brzuchu. Mam nadzieję, że tego nie słychać. Napiszcie, czy słychać to moje burczenie, bo trochę już zaczynają mi kiszki marsza grać. Dobra, mamy ryby, więc zaczyna się tutaj robić troszeczkę lepsza atmosfera. Znaczy na razie jest słabo, bo one mnie gryzą i zjadają mi krewetki, ale na pewno będzie lepiej. O, mamy ryby! Także w tym momencie zaczyna się robić troszeczkę sprawniej. Ulala, te ryby to tak naprawdę super szybko poszło. Aż się nie spodziewałam, że będzie to tak dynamiczny wzrost. Ale dobrze, mamy 40 centymetrów. Możemy jeść pafiny. Także pafiny już też... O, czaszkę jakąś złapałam. W sumie chyba nie miałam na nią ochoty, ale dopiero jak ją zjadłam, to dopiero wtedy sobie zdałam sprawę z tego, że nie miałam na nią ochoty. I o, pingwiny! Super. Schodzimy na dół po pingwiny. Pingwiny jak zwykle spływają sobie ze swojego wzgórza, czyli z pingwiniastej zjeżdżalni. O, jak dużo ich tutaj teraz zjechało! Chyba przyszły na imprezę, aczkolwiek nie były zaproszone, ale nie narzekam, nie będę ich tutaj wyganiać z mojej imprezy, niech sobie przychodzą, niech sobie pływają. Mamy też misie polarne i za chwileczkę misiów polarnych nie będziemy mieli. O nie, chciałam go złapać tak w locie, ale za każdym razem przeskakują przeze mnie te pingwiny. W złym momencie to robię. Dobra, chodź, chodź, okej. Udało mi się chociaż raz złapać. I bawię się troszeczkę i czuję, że przez to stracę gwiazdki. O, mam już narwale. Doskonale. Za chwileczkę je również spróbujemy schrupać. Czy są jakieś małe misie polarne do zjedzenia? Na pewno są pingwinki. O nie, szczeknął na mnie miś polarny. To dobra, zjadam beczułki i coś czuję, że już teraz po beczułkach to na pewno będę mogła i misia polarnego zjeść. Dokładnie. Nie wszystkie jeszcze, ale już większość mogę zjeść. Ciekawe, gdzie one płyną, te wszystkie zwierzęta. Chyba nigdy się nie dowiemy, gdzie płynęły, bo w sumie już większość z nich przestała płynąć. Mamy kałamarnicę, która wypłynęła z głębin. Olbrzymia kałamarnica. W ogóle nie było małych kałamarnic. Ciekawe, co się stało z małymi tymi kałamarnicami. Mamy znowu okręt, mamy góry lodowe, helikoptery również. I zobaczcie, jakie wszystko się zrobiło maleńkie. Wieloryby, dobra, wieloryby Znowu walczą o kałamarnicę ze mną. Ale chyba jestem troszeczkę lepsza w łapaniu tych kałamarnic niż one. Ale też chcę zjeść je wszystkie. O, tutaj na środku ich było bardzo dużo. Mega satysfakcjonujący moment w moim życiu rekiniastym. 20 metrów. W tym momencie mamy 20 metrów. Do gór lodowych jeszcze nie podlatuję, ale coś mi się wydaje, że będę mogła za chwileczkę podpłynąć do helikopterów, bo już jako 20-metrowy, tak, zdecydowanie, górę lodową zjadłam i helikoptery też mogę zjeść. Także próbujemy je chwycić. I widzimy szczyt tej zjeżdżalni, już nie jest taka imponująca z tej perspektywy. Dobra, mamy góry lodowe, mamy też samoloty osobowe. Czy samoloty już mogę osobowe? Aha, pewnie mogę, skoro odpłynęły, znaczy odleciały gdzieś. No właśnie, mogę zjeść i samoloty. Jeszcze jakiś? Trochę tutaj wyskakujemy po okręt. Czy tę górę lodową również będę mogła zjeść? Bo teraz w sumie to nie wygląda jak, wiecie, wielka, wielka wyspa, wielki obszar, tylko właśnie jak taka maleńka góra lodowa. No ale czemu się dziwić, skoro mam już 83 metry? To i tak jeszcze nie jest rekordowy rozmiar, aczkolwiek jest naprawdę dobrze. O nie, i znowu to samo, znowu przypłynął delfin i złota rybka. No, muszę w takim razie sprawnie je omijać. No i dałam się capnąć. Dobra, samoloty na pewno powinny mi pomóc sprawnie tutaj nie zżerać mi wszystkiego. Jak ja mam potem zdobyć 3 gwiazdki, jak wy mi wszystko zjadacie? Samoloty powinny mi pomóc troszeczkę zdobyć rozmiarów, aczkolwiek ciężko jest je chwycić i to jest jedyne, co mogę w tym momencie jeść. Straszna sprawa. Dajcie mi spokój. Mogę zjeść te tankowce. Także mogę sobie śmiało je zjeść i mogę złotą rybkę zjeść. No chodź tu, złota rybko, pobawmy się. Dobra, zjedzmy jeszcze trochę, żebym mogła się pobawić jednocześnie i z delfinem, i z... No nie, popłynęły gdzieś wszystkie. Dobra, wiecie co? Po prostu zjedzmy je, zanim odpłyną w ogóle całkiem, bo nie chciałabym ich zostawić niezjedzonych. Możemy zjadać też góry lodowe i w tym momencie już możemy jeść wszystko, co tylko jest. A nie za wiele zostało. Może coś na dnie jeszcze jest. Nic kompletnie, żadne okruszki nawet nie spadły na dno. No dobra, to w takim razie popływamy chwilę po powierzchni. O, okej. To może jednak coś znajdziemy tam na dole. O! Czy ja zjadam ziemię? Jakieś kamienie? Matko, mam już 2 kilometry długości. Co to znaczy Earth Mantle? Bardzo dziwne rzeczy zaczęłam zjadać. Powstrzymajcie tego rekina, bo to jest coś niespodziewanego. Okej. Już w ogóle nie pływam w oceanie. Zjadam bardzo dziwne rzeczy, które wyglądają trochę jak dżem. Czy ja zjadam wnętrze planety?
Okej, zjadam wnętrze planety. Och, jak wspaniale. Jak wspaniale się tutaj zrobiło. Zjadłam jądro ziemi i w sumie ziemię rozsadziło. Ziemię rozsadziło, to zjedzmy też księżyc i na księżycu zakończyłam ten poziom. I bardzo, bardzo się zdziwili ludzie, że jak to możliwe, że zjedliśmy tak dużo, w sensie ja jako rekin, że zdecydowanie za dużo i zaczęłam zjadać planety i nie mam pojęcia, jak oni przetrwali, skoro zjadłam całą ziemię. No ale dobra, może się oderwali fragment, który nie zauważyłam, gdzieś odleciał. No nieważne. W każdym razie tak kończy się historia Tasty Blue. Mam nadzieję, że ta seria Wam się podobała. Jeśli tak, koniecznie zostawiajcie łapkę w górę. Dajcie znać, czy chcecie inne serie z gry, znaczy z serii tej Tasty. Ja bardzo chętnie sobie jeszcze coś pojem. A Wam życzę miłego dzionka. Trzymajcie się. Pa, pa.